Cześć, siema, witajcie, z tej strony Łukasz i witam was w grze Spider-Man dwa. Moi drodzy, e, przepraszam was za ostatnie filmy, w których te audio, jeżeli chodzi o dialogi z gry, się troszkę rozjeżdżały. Nie wiem, co było tego przyczyną. Przepraszam, ale mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym wszystko dopieściłem i będzie, będzie ok, jeżeli chodzi o głos i o dźwięk audio. Moi drodzy, dzisiaj włamujemy się do szkoły z naszym dawnym przyjacielem Harrym, jak za dawnych czasów. Także idziemy poszukać naszego pendrive'a w szafce, także zobaczmy, z czym będziemy mieli tutaj do czynienia. Ja tutaj zaraz zaczynam e, po prostu grę i jeżeli wam się seria ze Spidermana podoba, film wam się podoba, możecie zostawić coś po sobie, bo mnie to ogromnie motywuje, żeby jakiś ciekawy i wartościowy content dla was tworzyć.
Bo byłem, to znaczy jestem. Dlaczego teraz o to pytasz?
Dobrze, słuchamy.
Spokojnie, jest tam.
<clears throat> Mamy szkołę i lecimy.
Pete, psst, tutaj.
Okej. Dobra, możemy wyjść? Dobra, mamy jakieś cutscenki. Mamy e, ochroniarza.
Czekaj. To zapolowy Rick.
<laughs> Zapolowy Rick.
Co on robi w piątek wieczór? Słucha meczu.
Pokaż nam, jak gra świeżak miesiąca, młody. Zostaniesz w tej drużynie na zawsze.
Dawaj, biegniemy. Czekaj, zobaczy nas.
Distraction, moi drodzy. Odwróć uwagę woźnego. Dobra, to mogę
Walnij w coś, nie rób hałasu. Wiadro? Nie, nabrudzisz.
e, we wiadro.
Flash, zwalimy cię z nóg.
To była całkiem niezła
Błąd systemu? Nie, ma być hałas, nie niszczenie mienia.
I ostatnim zawodniku.
No to tutaj. Popchnij wózek. Dobra. <laughs> Dobra, lecimy.
Nieźle. Tak robią przestępcy. Czy ja jestem przestępcą?
Wyjmij pendrive'a z szafki Petera. Dobra.
Hej, zapomniałem ci powiedzieć, że pokazałem mamie naszą prezentację. Była zachwycona. Skrytykowała tylko jedno. Tytuł. Zasugerowała inny. Uzdrowić świat. O kurde, super! Co nie? Jeśli dobrze pamiętam, twoja szafka jest przy schodach, nie? Padnij!
Jest ich tutaj więcej.
Chyba nie. Rozdzielmy się, widzimy się na sali.
Skradanko, strzelanko, kamuflanko.
Dobrze, dobrze, będę.
Lecimy, moi drodzy, z tym wszystkim. Ojeju. Ach, te nasze zdolności pajęcze, nie? Na suficie jesteśmy?
No raczej.
O nie, nie mam sieci.
Okej. Czyli zanim wyjmiemy pendrive'a z szafki, będziemy musieli się zaopatrzyć w nowy płyn do sieci.
Gdzie jesteś, gnojku?
Nie wiem, jak to tam działa u tych Spider-Manów. Ale jest ich dwóch i gra jest cudowna.
Stroisz sobie ze mnie żarty, tak?
No, tak jak mówiłem, na suficie jest.
Przydałoby się uzupełnić sieci. Chwila. Chyba miałem zapas w pracowni fotograficznej. I jeszcze się nie przyzwyczaiłem.
Pracowni. Dobra, tędy.
Muszę bardziej oszczędzać sieci.
Yy, tędy. Bo tutaj jest przejście. Tu mogę sobie zeskoczyć. Dobra, okej.
Czyli tak, biblioteka, pracownia, sala gimnastyczna, szafka. Łatwizna.
Dobra, muszę, muszę to tak wymierzyć, żeby on mnie tutaj nie znalazł. Nie lubię się skradać.
Droga wolna. Pora ruszać.
Dobra, cyk.
Co to było?
Szlak!
Dobra, jestem u góry. W ostatniej chwili.
A szkoda, że nie wrzuciłem kopii projektu do sieci.
<laughs>
To na pewno jakiś bachor. Duch Midtown nie istnieje.
Dobra, ten mi tutaj otworzył to. Aha, tędy mogę przejść. Dobra, nie widziałem tego. Przez szyb wentylacyjny lecimy tu.
Wentylacja. Najlepsza przyjaciółka pająka.
Dobra, cyk.
No dobra, gdzie zostawiłem swoją płynną sieć?
Eee, Okej. Tutaj? Mamy jakieś zdjęcie, tak?
Przyznaję, że mam na jej punkcie lekkiego bzika.
Dobra. Okej, jakieś tutaj... To jest jakaś pracownia laboratoryjna. O! Spadki F P S-ów. Tu chyba na pewno, nie?
Wiem, że gdzieś je tu położyłem.
Tak, dokładnie tak. Mamy jakiś płyn, moi drodzy.
Mam was. O kurde!
A jest i woźny. Cii, dobrze, że tutaj nie ma jak w Until Dawn te nie ruszaj się, bo to naprawdę mi sprawiało bardzo, bardzo trudnej przygody, żeby nie ruszać tym kontrolerem, bo nawet mikroruchy po prostu ten kontroler z PlayStation pięć wyłapywał, nie?
Dobrze wymieszać.
Pszt, pszt, pszt. A, działa.
No cześć!
Siema. Konnichiwa. A ogólnie, moi drodzy, muszę się przyznać, że e, zacząłem, e,
Powinienem zwiększyć pojemność, żeby sieci tak szybko mi się nie kończyły. A teraz do sali gimnastycznej.
zacząłem się uczyć, e, e, uczyć japońskiego, nie? Sobie zainstalowałem Duolingo i zacząłem po prostu e, się, że tak powiem, uczyć e, japońskiego, nie?
Ech, sala gimnastyczna jest za tym wiatrakiem.
Także nie wiem, jak mi to by, wyjdzie, czy będę na tyle zmotywowany, żeby po prostu codziennie, e, codziennie to ćwiczyć, czy nie.
Stary plecak. Zapomniałem o nim. Muszę to wszystko zacząć notować.
Dobra, idziemy tu.
Nie mogę się od niego uwolnić.
Dobra, jest gościu.
Muszę jakoś odwrócić jego uwagę.
Odwróć uwagę. To jest też jako tutorial, nie?
Dobra.
Co to?
Dobra, czas się zwijać.
On pójdzie tutaj, to ja uciekam tędy. Let's go.
Możesz zostać na miejscu, dziecko. Przestań uciekać.
Dobra, okej, lecimy górą. Dobra, tędy.
Harry pewnie już czeka w sali gimnastycznej.
Teraz chyba tędy. Tak, to mogę sobie otworzyć. Bardzo ładnie. Exit jest tutaj. I tu chyba jest ta sala gimnastyczna, nie? E, mogę chyba się już, że tak powiem... Nie, tędy nie. Z tej strony chyba. Lecimy.
Zapolowy Rick. Muszę go odciągnąć od tych drzwi. Sorry za bałagan, Rick. To nie duch, tylko pająk.
Dobra, i górą jednak. Dobra, idź tutaj tędy. Dobra, jesteśmy. Mamy cutscenkę. Ale jeszcze nie mamy pendrive'a z szafki. Ojej, dzień dobry bardzo.
Stary, myślałem, że cię dorwał. Musimy zabrać ten pendrive i się zwijać. Chodźmy przez salę. Okej.
Okej, i mamy teraz e, sytuację z, z, z codzienności, nie?
Wspomnienia wracają. To była akcja. Nic się tu nie zmieniło. Tylko ochroniarz nas nie ściga. Więc?
No skąd wiesz, może się zaraz tutaj pojawi.
Możemy sobie przez chwilę porzucać. I na pewno dasz radę? Pytanie, czy ty dasz? O, no to dawaj, mądra.
Ciekawy jestem, czy jest jakieś osiągnięcie na to. Że jak trafię trzy razy czy cztery razy, tyle razy, ile gra mi będzie kazała, to będzie jakieś osiągnięcie, że pokonałem Harry'ego w koszykówkę.
Rozgrzeję się, to nic. Teraz ty?
Okej. O, fajne to jest, że ja mogę ruszać sobie kontrolerem, nie muszę nic zmierzyć, ale o. O, tak i L dwa. Cyk, dobra. Będzie kosz?
Ładnie.
No, kto jest Michaelem Jordanem?
Bardzo się cieszę, że lepiej się czujesz. Naprawdę. Dzięki.
Mua.
Hej, nie widziałem, co zrobiłeś z domem May.
<laughs>
Jeszcze nic. Byłem zajęty i sam nie wiem. Dziwnie mi coś zmieniać. Rozumiem. Na pewno było ci ciężko, Pete. Nie śpiesz się. Okej, no to jazda.
Dobra, jeszcze raz. Yy, musi się na zielony. O, pyk i cyk, strzał. Let's go.
Załatwione. M J się wprowadzi, pewnie pomoże ci z domem.
Dobra, jest kosz. Drugi. dwa zero.
No, nie wiem. Myślisz, że nie? Nie wiem, czy się wprowadzi. O. A wiesz.
No, też trafił. Bardzo ładnie, Harry.
<laughs> Wydawało mi się, że wam się układa. Była u ciebie w domu? Wymyślimy coś. Jak zawsze. W końcu.
Jeszcze raz. O, jest zielone. E, A, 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 A. Cyk. Dobra, siedzi.
<laughs> Jaki wynik? Nie mam pojęcia. <laughs> Ja też. Dzięki, że tu przyszliśmy. Potrzebowałem tego. Ja też.
Ale to jeszcze nie wszystko.
Znam to spojrzenie.
Mamy jakiegoś pendrive'a do wyjęcia, nie?
Co kombinujesz?
Dasz radę znaleźć swoją szafkę?
Dobra, i wracamy do przeszłości.
Gdzie się podział ten ochroniarz?
Jaką on miał fajną fryzurkę, nie?
Pewnie nadal we wschodnim skrzydle. Bierzemy pendrive'a z twojej szafki i spadamy stąd.
Dobra, to leć. No, oddawaj mi kontrolę na tym.
Flash musi mi zapłacić za tę akcję z laptopem. Ech, daj już spokój. Przecież musi dostać za swoje. Jest kapitanem drużyny. A ja bohaterem drugiego planu. Nie dostanie za swoje. Najlepszą zemstą będzie wygrana w tym konkursie.
Nie mogę szybciej biec, niestety. To pewnie będzie ten...
A, nareszcie.
O, nie, jednak nie. Okej.
Szybko, właź tam.
Pod stół, pod stół. Chowaj się, chowaj.
Muszę go ściągnąć do windy.
Ach, już trzy razy sprawdzałem. Jest tam kto?
Dobra, jesteś w windzie i teraz w którą stronę?
Co tam się dzieje?
Tutaj są e, te, nie? Nie mogę się ruszyć, dopóki on nie zjedzie wyżej albo niżej, nie? Zależy skąd przyjechał, czy z górnego piętra, czy z dolnego piętra, nie? Tego się nie dowiem. Dobra, mamy szafki.
Nie ma go. No to mamy farta. No tak. Bierz dysk i spadamy.
Okej, mamy tutaj szafkę Petera. Dobra, let's go. Bierzemy to, po co przyszliśmy. Już myślałem, że kodu nie pamiętasz.
Co to jest? I, i, jak ty to...
Dalej. No bierz. O kurde. Kto tam?
O nie. No dzień dobry bardzo.
Całkiem nieźle, nawet zatrudniłeś statystów.
Nie.
Dobra, uciekamy.
Wiej!
Spierdalamy.
Jeszcze nas aresztują. Najpierw muszą nas złapać.
Jak za starych dobrych czasów, nie?
Za taką nostalgią to akurat nie przepadam.
Masz tego pendrive'a? Tak. Szybko, do tamtych drzwi. Już prawie.
Otwierać, policja!
O nie.
Wezwałem policję! Macie kłopoty!
Idź, ale... Zatrzymaj ich na chwilę.
No bo Harry chyba nie wie, nie?
Mam pomysł.
W tym momencie, że my mamy takie zdolności pajęcze.
Nie daj się złapać. Chwila, ciągle zapominam.
Ciekawe, co on wymyślił.
Policja, no dalej!
Czołem. Pan nas Nazywał?
Tak, oni gdzieś tu są.
Dobra, wy dwaj się rozdzielcie, my spiszemy zeznania.
Teraz muszę go dopaść samego i odzyskać dysk.
Muszą gdzieś tu być!
E, odwróć uwagę policji, tak?
Już ich szukamy, ale musimy wiedzieć, co zobaczyli.
E, tutaj mogę w to strzelić. Dobra, jeden poszedł.
Jeden?
Tutaj mogę w to strzelić.
Chłopcy, wiemy, że tu jesteście!
Drugi.
Już ich szukamy, ale musimy wiedzieć, co zobaczyli.
I tam trzeci.
Zaraz wracam.
Jest sam. Pora na wielką akcję odwróconego kieszonkowca.
Dobra. Jesteś tu. E, muszę jeszcze się wyżej wspiąć, tak?
Wygłupiałem.
Dobra.
Miał czas na te bzdury.
Okej.
Świetnie.
Zwisanie z sufitu L dwa.
Powinien znaleźć się tuż nad nim.
Może zrobiła popcorn i moją ulubioną herbatkę.
Dobra, mamy to.
Ale nie?
Gdzie?
Mamy pendrive'a.
Co to było?
Cichu i sprawnie.
Jak ja mam się teraz stąd wydostać?
O! Jest nasz Harry i jego...
Szlak! Są w gabinecie!
Okej. <laughs> Narka. No to było epickie, nie? Przynajmniej mamy trochę czasu, żeby stąd e, uciec, nie? Ale co się teraz wydarzy? Mamy pendrive'a i co? I co dalej?
Spadamy!
Helikopter.
To nie są gliny. To mój tata.
O! Norman Osborn.
Tato, mówiłem ci, że zadzwonię z domu.
Chodzi o matkę.
Co z nią?
Peter, daj nam chwilę na osobności.
O. Okej. Coś tu się ewidentnie stało z tą matką. Pewnie nie żyje. O nie. No. Tak podejrzewałem, że źle to przyjął. Okej, jesteśmy w naszych obecnych czasach.
Harry, co to jest? Nadal myślę, że nasza prezentacja by wtedy wygrała.
Hm.
Sporo się wydarzyło przez te dziesięć lat. To cud, że w ogóle tu siedzę. Dostałem drugą szansę. I chcę ją wykorzystać. Ale potrzebuję cię, Pete.
Wow, to y, sporo do przetworzenia. Wpadnij jutro do laboratorium. Przekonasz się. Masz już laboratorium? Pokażę ci kilka pomysłów. Pogadamy o tym na spokojnie. Okej?
Spoko.
Pewnie. Pete, razem uzdrowimy świat.
Grubo. Dobra. Co teraz?
Potwierdzam. Oddział K jeden zbliża się do celu.
Jak sytuacja? Posiadłość i arena są prawie gotowe.
Kraven?
Zwiadowcy, odezwać się.
Kraven.
Sandman się wymknął. Nie zdołamy go już schwytać.
Hmm.
Więc nie jego szukam.
Przyjąłem. Czekamy na rozkazy.
Przygotujcie się na jutro. I tym razem nie nawalcie.
Coś grubego się zbliża, nie? Ewidentnie. Nie wiem, kim w ogóle jest ten Kraven. College Application Empire State University Music Technology Program Miles Morales. Okej, gdzieś się stara o jakieś studia czy coś. Jakieś podanie pisze, tak? Bardzo kreatywny. Nazywam się Miles Morales. Okej, i dzień dobry, kropka, do widzenia. <laughs> Jakie to wygodne, nie? No zobaczcie, ale chillera, nie? Wszystko se siecią obwiązał i myśli, że, że jest fajny. <laughs> No bo jest fajny, bo ma takie zdolności pajęcze i umiejętności. Sam chciałbym takie mieć.
Hej, Miles, zajęty? Może...
Wszystko jedno, wchodzę w to.
Siema, Peter.
Może chciałbyś pobawić się w niańkę w tratwie?
Brzmi spoko, opowiesz po drodze.
Tratwa, tak? O tratwie coś gadali ostatnio, nie? Z tego co pamiętam, że mieli tych więźniów transportować gdzie indziej, nie? O, to chyba jego ojciec, nie?
Nie patrz tak na mnie.
Davis? On miał? Nie pamiętam, jak on miał.
To krótka przerwa.
Hola, mijo. Jak tam twój esej?
Rio, nasza mama.
Jakoś idzie. Um, muszę na chwilę wyjść. Pete prosił o pomoc. Musimy...
Może lepiej mnie nie wtajemniczaj, co?
Będzie dobrze, mamo.
E, poczekaj chwilę.
E, pamiętasz, jak w ostatnim czasie kilka razy pracowałeś do późna, więc ja też pracowałam? Tylko że nie do końca. Nie patrz tak na mnie, nie mam kłopotów.
Czyżby nasza mamusia ma sekret?
Po prostu chodziłam na spotkania.
Hmm, randeczki, te sprawy.
Właściwie na randki.
O, kto, kto zabroni, nie?
I jest jeden mężczyzna, którego poznałam, no i tak jakby, wiesz, całkiem nieźle idzie.
W każdym wieku można znaleźć miłość.
Mamo, o co pytasz?
<laughs> O co pytasz?
Chcę go tu zaprosić.
Jezu, ostro, to poważnie myślisz o tym.
Na kolację.
Pewnie mógłbym znaleźć sobie jakieś zajęcie. Dać wam trochę prywatności.
Nie, chciałabym, żeby cię poznał. I żebyś ty poznał jego.
Ojoj, ojoj, jaka kochana mamusia.
Ale jeśli nie masz ochoty, to nie szkodzi, rozumiem.
Mamo, już mnie kupiłaś tą kolacją.
Jak będzie makaron, spaghetti albo carbonara, to ja też w to wchodzę. Też mnie by kupiła tym.
Na razie.
Okej, to pa.
Uwielbiam, uwielbiam włoskie jedzenia, naprawdę. Kurde, co to za normalny typ wychodzi, kurczę, oknem, nie? Z domu. Tylko po prostu, nie wiem, chyba tylko Miles.
Muszę lecieć do tratwy.
Dobra, i będziemy mieli tutaj e, przesyłkę tych więźniów. Zobaczymy, co nas będzie czekało tutaj. Dobra, no to ciśniemy.
Może tunele powietrzne dadzą mi kopa.
W tym momencie pozwolę sobie zakończyć e, ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. E, ja uciekam, także trzymajcie się. Na razie, cześć.